Shalom Aleichem! Jesteście tam? No przecież wiem, że jesteście. Chciałem wam opowiedzieć historię chasydzką. Uwielbiam historie chasydzkie. Uwielbiam folklor, jaki w nich znajduję. Uwielbiam ten wspaniały przekaz, jaki dają. Judaizm to naprawdę super trudna religia i żeby uczyć się judaizmu, potrzebujemy często różnych narzędzi, które nam ułatwiają naukę, zrozumienie tematu. Opowieści chasydzkie niosą ze sobą zawsze głęboką naukę, chociaż czasem sama forma i treść opowieści mogą wydać się banalne. Chasydzkie opowieści uczą, czasem bawią i zawsze ich zadaniem jest przekazać jakąś naukę. Dzisiaj opowiem wam przy pomocy jednej z takich opowieści o szczególnej cesze charakteru. Nadmuchanym ego. Nadmuchane ego jest w judaizmie jedną z najgorszych cech osobowości, a pokora chyba najbardziej cenioną przez Hashem. Mojżesz został przywódcą i rozmawiał z samym Bogiem właśnie dlatego, bo był pokorny i według nauk nigdy nikt bardziej pokorny po ziemi nie chodził. Historii, opowiadań o pokorze są naprawdę setki i na pewno będzie to temat, do którego będę wracał w opowieściach chasydzkich. Gotowi na historię rodem z Polski? Z Polski, bo z samego Lublina. Historia opowiada o widzącym z Lublina. Jeden z ojców Polnische Hasydem, czyli polskich hasydów, wielki mistrz chasydzki Jakow Icchak z Lublina, znany bardziej jako widzący z Lublina. Pewnego razu został skonfrontowany przez wspaniałego uczonego w Tojra lokalnego rabina Azriela Horowica, który był zagorzałym misnagiem, czyli przeciwnikiem hasydyzmu. Rabin Horowic przy spotkaniu z widzącym zapytał go, dlaczego takie tłumy ludzi do ciebie przychodzą? Co przyciąga tych ludzi do ciebie? Nie potrafię tego zrozumieć. Nie jesteś przecież żadnym wielkim rabinem, nie jesteś aż tak dobrze uczony w Tojra. Powinieneś być uczciwy wobec ludzi. Powinieneś być uczciwy wobec ludzi, którzy tu przychodzą i powinieneś zniechęcić ich do przychodzenia do ciebie. Powinieneś powiedzieć im, żeby nie przychodzili do ciebie, bo nic nie masz do zaoferowania. Widzący z Lublina w pełni zgodził się z rabinem Azrielem Horowicem i powiedział: muszę przyznać tobie rację. Westchnął rabin. W najbliższy szabos, jak pojawią się tu chasydzi, powiem im to, co powinienem już dawno powiedzieć. W czasie szabasu, podczas tak zwanego tisz, czyli spotkania z Rebe przy stole, gdzie dawał lekcje Tojry, uczył etyki poprzez historie chasydzkie, rozprawiał nad prawem żydowskim, rabin Jakow Icchak z Lublina wstał i podniośle pewnym głosem przemówił do swoich chasydów. Rabojsaj, moi drodzy chasydzi, nadszedł czas, żeby stanąć przed wami i oczyścić sumienie. Nadszedł czas, żeby przekazać wam gorzką prawdę.
Nie jestem godzien, żeby być waszym liderem. Nie posiadam odpowiednich kwalifikacji, nie posiadam odpowiedniej wiedzy, nie posiadam umiejętności przewodzenia religijnej społeczności chasydów. Drodzy bracia, nie jestem godzien być waszym rebe. Nie posiadam odpowiedniej wiedzy, nie jestem wcale tak mocno uczony w Tojra, jak się wam wydaje. Nie znam prawa żydowskiego w stopniu takim, żeby móc o prawie Boga wam opowiadać. Nie spędzam na studiowaniu Talmudu tyle, co inni rabini i uczeni naszego miasta. Nie jestem godzien, żebyście nazywali mnie swoim rabinem. Proszę, przestańcie przychodzić. Nie jestem was godzien. Chasydzi widzącego z Lublina byli w bardzo dużym szoku po tym, co ich rebe właśnie powiedział. Nie mogli uwierzyć w to, co słyszą. Ich rebe, największy autorytet, jaki mieli w życiu, nagle mówi im, że jest nikim, że nie zasługuje na to, żeby go nazywać rabinem. Wieść o wydarzeniach w czasie szabasu u widzącego rozeszła się pocztą pantoflową bardzo szybko po Lublinie i okolicach. Jednak to, co się wydarzyło, przyniosło zupełnie odwrotny skutek od zamierzonego. Chasydzi w postawie swojego rabina dostrzegli niesamowitą lekcję etyki. Dostrzegli w nim najwspanialszą cechę, dzięki której sam Haszem wyróżnił Mojżesza. Lekcja pokory, jaką całkiem przypadkiem dał swoim chasydom widzący z Lublina, rozeszła się echem po Lublinie, okolicach i całej chasydzkiej Polsce. Na kolejny szabos u rabina zjawiły się ogromne tłumy kilkunastu tysięcy ludzi głodnych mądrości widzącego, rabina Jakowa Icchaka z Lublina. W Lublinie ku zaskoczeniu przeciwników hasydyzmu odbył się wielki zjazd chasydów z całej Polski. Każdy chciał posłuchać widzącego, każdy chciał wywieźć ze sobą w Polskę chociaż cząstkę jego nieskończonej mądrości. Tuż po szabasie do widzącego przyszedł Mysnak, ten sam, który zarządził od rabina przyznania się przed swoimi chasydami, że wcale nie jest takim wielkim uczonym w Tojra. Rabin Azriel zaczął krzyczeć od progu do rabina Jakowa Icchaka. Oczywiście, że przyjechał dziki tłum chasydów liczony w tysiącach, w swoim ckliwym i podstępnym przemówieniu. W bezczelny sposób zmanipulowałeś ludzi, którzy odebrali twoje przemówienie nie jako nawołanie o opamiętanie się i zaprzestanie przychodzenia tu, a jako akt pokory z twojej strony. Rabin Azriel dodał: teraz mają ciebie za jeszcze większego cadyka, teraz podziwiają cię niczym Mojżesza. Prosiłem cię, żebyś zniechęcił ich do swojej osoby, a ty w cwany sposób ich po prostu zmanipulowałeś. Widzący z Lublina westchnął i odpowiedział rabinowi Azrielowi: nie wiem, dlaczego odebrali to tak, a nie inaczej. Kiedy przyszedłeś tu po raz pierwszy, zgodziłem się z tobą. Przyznałem rację, że żaden ze mnie rabin, że nie jestem aż tak uczony w Tojra, jak się wydaje moim chasydom. Zrobiłem dokładnie to, co chciałeś. Powiedziałem chasydom, żeby przestali przychodzić, bo nie jestem ich warty.
Cóż jeszcze mogę zrobić? Widzący usiadł przy stole, podparł głowę rękoma. Wtedy energicznie wstał rabin Azriel Horowitz od stołu i entuzjastycznie rzekł. Ponieważ chasydzi wzięli to, co im powiedziałeś, za akt pokory, na następnym szabasie zniechęcisz ich do siebie i powiesz im, że jesteś wielkim cadykiem, że jesteś bardzo uczony w Tojra, że dogłębnie studiujesz Talmud całymi godzinami. Powiesz im też, że jesteś godzien być ich liderem. To na pewno pokaże twoją arogancję i wtedy odwrócą się od ciebie i w końcu Lublin będzie wolny od tej chasydzkiej zarazy. Widzący z Lublina nagle otworzył oczy, podniósł głowę, szybko wstał od stołu i zdecydowanym głosem powiedział, kręcąc głową energicznie w geście: nie, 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 tego nie mogę zrobić. Mimo iż bardzo chcę z tobą współpracować i zrobić to, o co prosisz, to nie mogę okłamywać moich chasydów. I to by było na tyle, jeśli chodzi o pierwszy podcast. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem. Pierwszy podcast krótki, trochę testowy. Zobaczymy, jak to wszystko działa. Mam nadzieję, że opowieść chasydzka przypadła wam do gustu i dacie mi szansę opowiedzieć w następnych odcinkach to i tamto, poruszyć być może nawet dużo poważniejsze tematy i mam nadzieję, że bardzo interesujące. Dajcie znać w komentarzach, czy są tematy związane z judaizmem, o których chcielibyście posłuchać. Jeśli ktoś potrzebuje pogadać, popytać w bardziej prywatnej atmosferze, to wszystkie namiary na mnie znajdziecie w opisie filmu. Dajcie znać w komentarzach, jak było, powiedzcie, czy się podobało, subskrybujcie kanał. Bezrat Hashem, do usłyszenia już niedługo. Lachaim.